Witamy Was w pierwszym odcinku. Wita Was OsOsIspa razem z...
I TheWewryk. TheWewryk.
<laughs> Dobra, no to zacznijmy. Nie wiem, czym zaczniemy. Kopać węgiel? No kamień, nie?
No może możemy poszukać czegoś albo no kamień wy, wydobyć.
Okej. Hmm. Ja tutaj już zacząłem, więc zacznę tutaj, nie?
A ja tam sobie pójdę tam trochę dalej.
O. Ty, ty tu kopałeś? Bo tutaj węgiel jest jakiś.
Nie. <laughs> Też mam węgiel.
<laughs> Węgiel, węgiel.
Węgiel mam.
Jak na początek to dobrze idzie, nie?
Mm.
My sobie tam poza nagraniem jakieś tam surowce nazbieraliśmy.
Mm. Mm, już nie ma węgla. Mm.
Ja mam dużą żyłę. Znaczy nie taką dużą, no ale trochę tego jest. Ja ogólnie to jest mój chyba pierwszy węgiel, nie? Znaczy dużo miałem węgla, ale ja najczęściej wciąż żelazo praktycznie, nie?
Dobra, ja uzbierałem pięć węgla.
Ja jeszcze chwilę pokopię. Tam może żelazo znajdę. Nie wiem. Coś tam może znajdę.
<clears throat> No.
Fajnie by było coś znaleźć.
Y, kałamarnica. Znalazłem kałamarnicę. Giń. Giń. No. Dwa woreczki. Czernidłowe. O, trzy, druga. O, grzybki znalazłem.
O.
O, zachód słońca już.
O, już. To wiesz co, chyba tu gdzieś się osiedlimy.
Lol, dopiero zaczęli.
Nie?
Ten jaką kopalnię wykopał.
Kop, kop.
Au, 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 moja głowa.
Ja muszę limitu pilnować, bo mam limit piętnastominutowy, nie?
A kiedy zaczęliśmy?
Nawet nie wiem.
O, żelazo.
O, epic.
O, jaskinia.
O, epic. Ja na razie mnóstwo dirta, mnóstwo kamienia.
Jaskinia. O, jeszcze żelazo. Więcej niż tego węgla. No, no, siedem żelaza i pięć węgla. O, ale ciemno jak. Gdzieś.
Ja do jakiejś jaskini wpadłem.
No chodź. O, lol, ole fajny wąwóz. A nie, to, tak. O, chodź tu.
O, złoto.
Na górę. Nie, co już do złota się dokopał.
O, więcej złota.
Węgiel? Węgiel? Ej, węgiel.
O, fajnie, epic. O, więcej, więcej.
Pierwsze kopania już normalnie bogaci.
Ja, ja mam jedno żelazo. Nie muszę teraz żelaza szukać, bo nie mam w ogóle tego. Mm, może przyjść pod namiary.
O, zaraz mi kilo wpadnie. O.
Podstaw w miarę przyjdź.
Już nie.
Tu jest złoto. Dużo złota.
Masz crafting?
U, mam, mam dużo drewna.
A ja... Dobra, mam. O.
O, czerwony grzybek.
Prawo. O, weź, weź, bo ja mam grzyby zwykłe.
O, więcej czerwonych grzybków.
To Boże. Dobra. Co ja chciałem? Piecyk zrobię jakiś.
No, żelazo. Może trochę lagować. Ale mm, raczej nie powinno. Ale to tylko tam szczegóły małe.
Mm-hmm.
Nie się cały...
No, jeszcze jeden i będę miał kilofa.
No. Ja też sobie zrobię w sumie. Przytopiło już się. Okej, jeszcze się nie przytopi. Może cię już zaprowadzę, chodź.
Wiem, wiem, widziałem.
Wiesz? No, no to tam.
O fuck, tam jeszcze jedna jest jaskinia.
Mm.
Lol. No ja nie mogę. O. Gdzie ja jestem?
W jaskini.
O, węgiel. O, węgiel.
O, fajnie. Wykop.
Nie, fajnie.
Tej ostatnio kolega się mówi o węgiel, nie? A ja mówię, no to go nie kop, nie? On się pyta czemu, a ja mu...
O, kopalnia.
O, fajnie.
O, że... O, o, fajnie. Nie no, niby początek gry, nie?
No.
Żelazo. Nie wiem, tory brać?
No bierz. Ale poczekaj na mnie, okej? Bo ja lubię opuszczane kopalnie. One są epickie.
Epickie.
Hm. Nawet cię widzę. Jest.
Mhm, mhm, ale kiedy...
Patrz, kopię pod siebie.
Gdzie?
I spadnę. A, pada. Gdzie ta opuszczona kopalnia?
Yy, już, już czekaj. Tu. Chyba. Tak, tu.
Okej, idę.
A, i moby mamy wyłączone.
No.
Na razie. Chyba że zwierzątka takie zwykłe. Nie no, mało ta kopalnia jakaś taka.
Zbieraj też nici, bo się mogą przydać.
Mieczem. Tak. Dobra, węgiel sobie zbiorę.
Węgiel jest, dobrze jest.
Uuu, widzę skrzynię. Dwie nawet. O, tak, mamy dwa chlebki. Pięć nasion arbuza.
O, będzie co jeść.
No. A do drugiej już lecę. O, lapis. Drugiej. Tak. O, żelazny kilof. Osiem węgla.
Kilo w skrzynce?
No, osiem węgla, pięć węgla, osiem węgla i dwa chlebki. Mamy cztery chlebki, będziemy mogli się podzielić.
O, redstone. Mamy siedem węgla, osiem węgla i trzy żelaza. W skrzynce tutaj znalazłem.
Hm.
I redstone znalazłem.
No fajnie. Y, kopać lapis?
No tam coś wykopałem.
Aha, czyli wykopałeś go.
No.
Okej, to jest dobrze.
Ej, pierwszy odcinek, a my już w kopalni. <laughs> Zamiast dom budować.
No.
No, mam.
Tutaj masz łopatę?
Mam, ale kamienną i prawie popsutą.
Aha. Nie, nie lubię świr.
Ten co? Przejścia znajduję. Mm.
U, fajne przejście.
Może wolniej będę chodził, bo mnie żarcie wtedy zejdzie. O, jeszcze tutaj. A nie, tu byliśmy. A tu jeszcze.
Hmm. A wiesz co, może byśmy wyszli na powierzchnię? <laughs>
Czekaj. Tu nic nie ma.
Ciekaw jestem, czy jest ten dzień czy noc. Ile masz nici?
Pięć.
Okej, to jeszcze trochę nazbieraj, żeby było na łóżka i na łuk, bo ja jestem dobry w łuku.
Ja tu jeszcze wcześniej owce, zabi owce zabijałem.
A, to jest dobrze.
To mam trzy wełny.
Okej. Coś tu jest?
Nie ma.
Pochodni nie zabieraj, nie? O, lawa, złoto, żelazo, fajnie, wszystko jest.
Jaki kop.
Redstone.
A myślałem, że tu nic nie będzie. I nie wchodziłem.
Wykop to żelazo może? To co kopię? Tutaj jest pełno surowców.
Ale fajnie to chyba bulgocze. Ból, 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 ból.
O fuck. Wiesz co, ja lepiej... Ej, uważaj jak kopiesz, bo ja tutaj właśnie kopię redstone'a i miałam lawę.
W mleko. Lol. O, tam jeszcze coś jest.
Ty, czemu ty tego żelaza nie kopiesz?
Bo czekaj, na razie patrzę, chodzę tutaj dookoła. Dobra. O, diaksy znalazłem, ty.
Epic. Idę, idę, idę.
Nie, no to, to normalnie ja nie wiem. Jakieś normalnie...
I no, zaczynamy odcinek, a już diaksy mamy.
Ja nie mogę. Chodź, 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 nakręć to. Dookoła będę kopał, zobaczę.
Sekund.
I to dwa. Ja nie mogę. O, trzy. O, cztery.
O, epic.
Dobra, ja biorę dwa i ty bierzesz dwa.
Sekunda, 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 nie rób, nie kop, nie kop, nie można kopać diaksów.
Już wykopałem.
Pierw trzeba zrobić zaopatrzenie. Nie ma nigdzie lawy, nie ma. Kopiemy.
Ja już wykopałem swoje. O, wziąłem ci. Ja nie mogę, no. Nie wiem. Inni ludzie mogą pomyśleć, że my cheatujemy, czy coś takiego.
No, a niektórzy normalnie uwierzą, ja no. Sekundę, ja z...
Ja bym należał do tych drugich, tych pierwszych.
No.
Chyba ci coś.
No wiem, zlogowało mnie i, mi, i mnie wyrzuciło.
O, o, głodny jestem.
A ja nie, ha, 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 a ja nie, ja mam jedno str- Co?
Zjeść. Ale masz muchomory? Masz muchomory?
Mam, mam.
To zrobię sobie grzybową. To daj jednego.
Rzuciłem ci trzy.
Dobra.
Aha, i ty podobno nie lubisz chleba, nie?
Yy, może.
<laughs> Bo ja właśnie mam chleb. <laughs>
Skąd masz chleb? A, wiem, ze skrzynki. Gdzie są muchomory?
Wyrzuciłem je, ale ich nie podniosłeś. Łapaj chleb.
Ja jestem niechlujny. Bekłem. Beknąłem. Czy jak to tam się mówi? <clears throat> Sorry za psa, ale dostał popawki i szczeka.
Okej.
Dwa diksy. Mhm, mhm. Uff, myślę, że wpadnę.
I o tej, ja se kopię, nie? Kopię diaksy i nagle kolega kopie też, nie? I nagle tak kopie, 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 ma wiaderko z lawą, korci go, żeby coś z nim zrobić i wylał na mi wiaderko z lawą, nie? Oh fuck. Kopię se żelazo, kopię normalnie żelazo, a to nagle co?
Aha. Lawa.
Dokładnie, co innego. Tam jest lawa jak co, pod tym żelazem.
O. Paliło się.
Wow, ja bym wpadł do tego źródełka lawy.
Dobra, gdzie tam? Nie.
Tam byliśmy. Do góry.
No tu by... O, tam mnie nie było jeszcze. Dobra. Szkoda. O, tam jest jaskinia.
Tej może to podzielimy na dwa party, bo mnie limit goni.
Dobra. Możemy. Dobra.
Może zakończmy ten odcinek?
Jakoś epicką.
No. Może... Nie. Skacząć do lawy, nie.
Z sami w łapach.
<laughs> Okej.
Dobra. Żegnamy was.
W pierwszym odcinku, w pierwszym partu, bo to podzielę na pewno.
Dobra.
No to nara.